Prezydent Rosji Władimir Putin zdecydował o zmianie rodzaju płatności za rosyjski gaz ziemny dostarczany, cytuję, nieprzyjaznym krajom. Od tej pory, aby zakupić rosyjski gaz, będą oni płacić rublami. Podczas spotkania z członkami rządu Putin ogłosił, że zamrażając rosyjskie aktywa za granicą, Zachód przekreślił zaufanie do tych walut. Cytując prezydenta Rosji, zarówno Stany Zjednoczone, jak i Unia Europejska zasadniczo zadeklarowały realne niewywiązywanie się ze swoich zobowiązań wobec Rosji. W związku z tym nie ma sensu dostarczać naszych towarów do Unii Europejskiej, U S A i otrzymywać płatności w dolarach, euro i wielu innych walutach. Oznacza to, że nabywcy rosyjskiego gazu będą musieli kupować ruble na rosyjskim krajowym rynku walutowym. Putin polecił bankowi centralnemu ustalenie kolejności takich operacji w ciągu tygodnia. Jednocześnie prezydent zaznaczył, że Rosja będzie kontynuować dostawy gazu ziemnego według wolumenów, cen i zasad cenowych ustalonych we wcześniejszych kontraktach. Decyzja Putina jest bezpośrednim skutkiem sankcji nałożonych na Rosję w związku z inwazją na Ukrainę. Obejmowały one zamrożenie rosyjskiego złota i rezerw walutowych przechowywanych za granicą. Z tego powodu Rosja utraciła dostęp do prawie połowy swoich rezerw. Na początku marca rosyjski rząd sporządził listę takich nieprzyjaznych krajów. Obejmuje ona Australię, Albanię, Andorę, Wielką Brytanię, kraje członkowskie Unii Europejskiej, wliczając oczywiście Polskę, Islandię, Kanadę, Liechtenstein, Mikronezję, Monako, Nową Zelandię, Norwegię, Koreę Południową, San Marino, Macedonię Północną, Singapur, U S A, Tajwan, Ukrainę, Czarnogórę, Szwajcarię oraz Japonię. Zapraszam do podzielenia się Waszą opinią na temat tych rosyjskich sankcji poniżej w sekcji komentarzy.